Siemanko, w związku z tym, że rok temu nie głosy, że nie wszystkim chce się czytać moje przydługie felietony, wychodzę więc Wam naprzeciw, możecie również sobie ich po prostu posłuchać. Dziś zrobimy kawałek o ostatnim moim tekście, czyli kalendarium dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak to wszystko wyglądało w naszej branży delivery. Oczywiście od strony kurierów. Ja jeździłem na pięciu aplikacjach, przez cały rok był to Wolt i Uber, później doszły Stuart, szamaexpress i Bolt, przy czym ze Stuarta tak gdzieś mniej więcej po kwartale zrezygnowałem. Dlaczego, to się przekonacie w trakcie tego filmiku. No, skoro to kalendarium, to jedziemy miesiąc po miesiącu. Na początek styczeń. W styczniu takim głównym tematem był chyba protest w pyszne kropka p l. Oni mają związki zawodowe, to jest jedyna taka organizacja w naszej branży, podlega O P Z Z, Konfederacja Pracy, i został założony pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W takim wywiadzie, który właśnie w styczniu mogłem przeczytać z jednym z organizatorów tych akcji protestacyjnych, on twierdził, że być może właśnie reakcją na założenie związków było obcięcie dodatku stażowego dla, dla, dla kurierów, czyli tam im dłużej dany kurier pracował, tym miał troszkę lepsze pieniądze. No tam jeszcze sporo więcej jakby spraw wymieniał, ale ta wydała mi się taka najciekawsza. W związku z tym, jak byli traktowani, zrobili troszeczkę hałasu, akcja była szeroko komentowana w mediach, także tych ogólnopolskich. Czy zakończyła się sukcesem? Prawdopodobnie tak. Jeśli chodzi o ogólnie branżę, no to styczeń był dla kurierów rozczarowujący. Tak jest po prostu zawsze. Wcześniej jak pracowałem w restauracji, również mieliśmy zwykle dołek w styczniu, bo no nie wiem w sumie z czego to do końca wynika. Na pewno z tego, że w styczniu zaczynają się ferie i druga połowa stycznia sama w sobie musi być gorsza. Zapewne też jakieś postanowienia noworoczne tutaj wchodzą w grę, pewnie jakieś inne sprawy, no ale tak już po prostu od lat jest, że styczeń to jest taki trochę kryzysowy czas, nie tylko w delivery, ale po prostu w gastronomii. W tym roku niestety pewnie tego też możemy się spodziewać. Luty. No, luty stał przede wszystkim pod e, znakiem zmian w Wolcie. Ci, którzy od, kurierami są od niedawna, może nie zdają sobie sprawy, ale Wolt był w zasadzie najlepszą aplikacją przez parę ładnych lat dla kurierów. Rzeczywiście zarobki były bardzo dobre, szczególnie jak ktoś potrafił dostosować się do panującemu, panującego tam systemu.
System ten został zmieniony. Prawdopodobnie słusznie, bo umówmy się, był bardzo źle skonstruowany. Wcześniej była duża podstawa, w zależności od pory roku i pojazdu, jakim się jeździ, te dostawy były za minimum dziesięć aż do momentami szesnastu złotych. I do tego dochodziła kilometrówka, która była raczej symboliczna, no bo pierwszy kilometr dojazdu do, do restauracji nie był liczony. Drugi kilometr, czy drugi kilometr, który nie był liczony, to pierwszy kilometr dostawy, czyli to też było jakby za darmo. Co gorsza, cały, cała opłata za kilometrówkę była liczona według linii prostej. Czyli na przykład, jeżeli mieliśmy dostawę z restauracji po jednej stronie torów do domu, który znajduje się po drugiej stronie torów, to kilo, w prostej linii powiedzmy mógł być to na przykład, no niech będzie właśnie kilometr. Ale żeby objechać te tory na przykład, można było przejechać trzy kilometry na płacone, czyli niepłacone, bo pierwszy kilometr za darmo mieliśmy za, za właśnie kilometr. Ten system nie był dobry, wiadomo, kurierzy mieli swoje strategie, najczęściej polegały na tym, że no, <laughs> z pocałowaniem ręki witało się krótkie kursy, a te dalsze były mniej interesujące, szczególnie jeżeli trafiały po prostu gdzieś daleko. Wolt postanowił to zmienić. Tak jak już wspomniałem, uważam, że słusznie, na system bardziej przypominający to, co jest na innych aplikacjach, czyli stosunkowo niewielka podstawa, to było od czterech do sześciu, chyba tam w jakichś momentach y, typu ósmego marca nawet do siedmiu złotych, y, no ale zasadniczo bardziej cztery pięć. Y, i kilometrówka już po mapach, y, do tego liczona od początku, czyli teoretycznie ta kilometrówka stała się no, dużo, dużo ważniejsza, tak jak to po prostu jest na Bolcie, na, na, na Uberze, na innych aplikacjach. Drugą zmianą, która była w tym systemie, jest zmiana liczenia kursów wielokrotnych, bo na Wolcie można dostać więcej niż dwa, mogą być trzy, być może może być nawet więcej kursów naraz. Kiedyś za każdy kurs dostawało się pełną stawkę, jaką by się dostało, gdyby był pojedynczy. Teraz e, liczy się już każdy punkt, czyli zaczynamy trasę, jedziemy do restauracji, za to mamy liczone. Potem jedziemy do drugiej ewentualnie restauracji, za to mamy liczone. Do trzeciej, potem do trzeciej, no ale powiedzmy, że do pierwszego klienta mamy liczone i do drugiego klienta mamy liczone, ale to wszystko tak jakby to był jeden kurs. Oczywiście dwa razy jest dodawana baza, którą, no jak już wspomniałem, jest dosyć niewielka w tym momencie. Oczywiście kursy wielokrotne na Wolcie w ten sposób stały się dużo mniej opłacalne.
No i zasadniczo jakby to też przypomina to, jak, jak działają inne aplikacje. No, no raczej zdecydowana większość nie płaci całości, tak jak to kiedyś robił Wolt. Dlaczego więc spotkało się to z wielkimi protestami, a przynajmniej dużym niezadowoleniem, bo protesty miały być, ale do nich niestety nie doszło. No, dlatego, że całościowo jak się spojrzało na e, <laughs> nasze zarobki po tych zmianach, zarabialiśmy jednak zdecydowanie mniej. Ja jeżdżąc zimą jeszcze na e, samochodzie mówiłem, że strata jest, ale dosyć symboliczna. Nie, nie były to duże różnice. Natomiast koledzy na skuterach już byli mocno, bardziej niezadowoleni, natomiast rowery to, to już po prostu była tragedia. Potem jeszcze trzeba zwrócić uwagę, że te stawki cały czas malały, aż do lata, kiedy osiągnęły swój e, bardzo słaby poziom. Dodatkowo bardzo przykrą sprawą w tym wszystkim jest to, że Wolt, no, nieładnie się z nami zabawił, <laughs> ujmując to najdelikatniej, bo tydzień przed tym pierwszym dniem, to był drugi luty, podano nam na spotkaniu partnerskim i również wiadomości przykłady, jak będą wyglądać nowe rozliczenia. No i nie wiem w sumie po co to zrobili, ale zrobili tak, że na przykładach nasze stawki były tak na około trzydzieści procent większe niż to, co w rzeczywistości dostaliśmy. Słabo. Bardzo niefajne zachowanie. Ja myślałem jako <laughs> wrodzony optymista, że dostaniemy te wyższe stawki może koło świąt, w tym okresie, gdzie jest gorąco, gdzie, gdzie wszystkie aplikacje muszą się o nas starać. No, jak się później dowiecie, niekoniecznie tak właśnie się stało. Ogólnie jeśli chodzi o sytuację w delivery, to to było w miarę stabilnie. Eee, trochę więcej już kursów niż w styczniu. Ta, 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 ta nasza branża troszeczkę zaczęła się odbijać, na wszystkich aplikacjach było w miarę fajnie. Marzec. Marzec zaczął się od tego, być może to się stało nawet już gdzieś tam na, na końcu lutego, ale, ale bardziej oficjalnie chyba właśnie na początku marca. Poinformował kurierów, że nie będzie już jakby dobrowolności w posiadaniu terminala SumUp, on stał się obowiązkowy. Co to znaczy? Po prostu każdy kurier musi, musiał od tego momentu, no i musi do teraz, korzystać, obsługiwać także zamówienia z płatnością kartą.
Jest, powiem szczerze, po pierwsze, Stuart twierdził we wszelkich reklamach, że to daje dwa razy tyle kursów. Ja powiem szczerze, że to, co jeździłem, to te kursy z przelewami to może, nie wiem, góra dwadzieścia procent, myślę, że nawet nie. Tak czy owak, niezwykle upierdliwe, bo te terminale się zawieszają, mnóstwo czasu się na to traci często. Oczywiście czasami idzie to sprawnie, ale często się dużo czasu na to traci. Gdybym miał tą wiedzę i nie miał tego obowiązku, to raczej bym terminala nie brał. No ale wziąłem, zakupiłem. Inna sprawa, że chcieli mi pobrać dwa razy za niego pieniądze, musiałem się o to przez miesiąc wykłócać. No ale to, co najistotniejsze, to właśnie to, że przestał on być dobrowolny, zaczął być obowiązkowy. Zmiany zaszły dosyć istotne również w Bolt. Oni zmienili też system, nie tak drastycznie jak Wolt, ale zmienili po prostu jakby akcenty. Wcześniej w Bolt podstawa to było zaledwie trzy pięćdziesiąt. Bardzo słabiutko, to chyba tylko Glovo płaci mniej. No ale od marca ta kwota została powiększona do pięciu złotych. Oczywiście nie ma nic za darmo. Kilometrówka z dwa złote dziesięć groszy spadła do złoty czterdzieści. Powiem szczerze, no <laughs> wyglądało to dosyć dramatycznie dla, dla mnie patrzącego na tą sprawę z boku, no bo nie, niezbyt obiecujące. <laughs> Już po dwóch kilometrach w zasadzie teoretycznie kurier mógł być w plecy, ale jak pojeździłem trochę na Bolcie, to wydaje mi się, że to nie wyszło tak źle. Tam jest większość kursów jednak e, krótkich i, i dodatkowo podnieśli mnożniki i to myślę, że wyrównało. Raczej moje osobiste wrażenie, to też wynikało z moich tabelek B U W O S, było takie, że no, zmiana akcentów, ale trudno powiedzieć, żeby w efekcie była niekorzystna dla kurierów. Wolt obniżył stawki. <laughs> Oczywiście już w marcu, po kilku tygodniach od zmiany systemu, e, przypominam, gdzie tydzień przed wprowadzeniem zmian dali trzydzieści procent wyższe stawki niż, e, niż, niż, niż były w rzeczywistości. Już po kilku tygodniach te stawki spadły. Zarówno podstawa, jak i kilometrówka. Do Warszawy wkroczyła Szama Express. Mm, tu może zaznaczę, no, że jakby w związku z tym, że ja pracuję w Warszawie, no to większość z tych rzeczy mówię, mm, chodzi tu mi głównie o cyfry pod kątem Warszawy, no bo nie mam jakby do końca dostępu do informacji z innych miast, a jeżeli mam, to tylko szczątkowy. No i Szama Express, która z powodzeniem działała w Krakowie, miała też swoje próby we Wrocławiu, w Poznaniu i w Lesznie, postanowiła podbić stolicę.
Trochę chyba nie, nie, niefortunną decyzją było to, że rozpoczęli swoją działalność w takich, w takiej dzielnicy, gdzie no, bardzo nielubianej przez warszawskich kurierów. To jest takie, mam nadzieję, że jej mieszkańcy się nie obrażą, troszkę zadupie, czyli Bielany. No i tam mało jest zamówień na innych aplikacjach. Oprócz tego były jakieś punkty na Żoliborzu, no na pewno lepszej dzielnicy, ale, ale było tego mało. Uprzedzając już może, bo nie będę się aż do grudnia odnosił do Szamy, niewiele w ciągu tego roku się to tam zmieniło. Były jakieś przebłyski, pojawił się punkt na Woli, pojawił się jeden punkt w centrum, ale zasadniczo wszystko kręciło się wokół tych Bielan i Żoliborza. Nie można nazwać tej, tego wejścia do Warszawy w żaden sposób niestety sukcesem. Streściłem go Wam w dwóch artykułach, także zachęcam, możecie się zapoznać. To, co były naj-, informacje, które były najważniejsze jakby z mojego punktu widzenia, to to, że według danych Stawy sytuacja firm z naszej branży poprawia się. Czyli zrzucanie winy na nasze coraz gorsze zarobki, na to, że jest kryzys, że inflacja, no nie, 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 niestety. To nie jest tak. Te firmy zyskują, osiągają coraz lepsze zarobki. Być może właśnie dlatego, że nam obniżają <laughs> stawki, ale też dlatego właśnie, że jest inflacja, ponieważ oni biorą od restauracji procent od zamówienia. Jeżeli restauracje mają coraz droższe jedzenie, no to firmy zarabiają coraz więcej. Druga ciekawostka była taka, że to, co można było zauważyć jakby, no chociażby z filmików Dexterowskiego, czy e, ogólnie na mieście e, Glovo rosło, rosło. E, I rzeczywiście w raporcie Stawy potwierdziło się to, że goni Pyszne, bo e, być może nie wiecie, ale rzeczywiście jest tak, że Pyszne jest absolutnie dominatorem na naszym polskim rynku delivery. Ta firma obsługi, obsługuje od, już, od wielu już lat zdecydowanie najwięcej dostaw. Zapewne dlatego, że ma swoje dostawy również w bardzo wielu małych miastach. Potem dopiero właśnie gdzieś tam Glovo i Uber konkurowały o drugie miejsce i Glovo w zeszłym <laughs> roku wypadało dużo lepiej. Jeśli chodzi o, o stawki, mnożniki i inne kwestie dotyczące naszych zarobków w kwietniu, no to tutaj no, Wolt, jak już wspomniałem, obniżył wszystko w marcu, reszta zrobiła korekty w dół w kwietniu. Uber wyłączył między innymi questy, ale nie miało to jakby już większego znaczenia. Questy na Uberze na początku zeszłego roku były po prostu bardzo słabe. Trochę przypominające te, które mieliśmy w zeszłym tygodniu.
Czyli bardzo dużo, dużo dostaw do zrobienia, żeby przekroczyć pierwszy próg. No, w zeszłym roku były jeszcze bardzo słabe przy tym kwoty. Także pewnie mało kto za tymi questami tęsknił. To, co jednak trzeba podkreślić, że Uber yy, dobrze utrzymywał mnożniki. <clears throat> Maj. W maju taką najciekawszą informacją było to, że UOKiK yy, wszczął postępowanie przeciwko Glovo. Chodziło o to, że klient zamawiając jedzenie miał pewne ukryte koszty, które dowiadywał się w zasadzie dopiero przy płaceniu. No, to się nie spodobało urzędowi i, i, i zrobiło się troszkę gorąco, dlatego że kara, która groziła Glovo, to było dziesięć procent obrotów. To jest, <laughs> możecie sobie wyobrazić, ogromna kwota. No niemniej to chyba zostało szybko naprawione, więc ja od tamtego czasu nic nie słyszałem, żeby coś poszło dalej, więc prawdopodobnie Glovo się obroniło. Jeśli chodzi o ogólnie o delivery, no to wiadomo, w maju e, zamówień e, już troszkę mniej, ale w sumie nie było tak ostatecznie najgorzej. Wolt znowu obniżył e, kilometrówkę, obci- obciął troszeczkę bonusy, pogorszył je. Bolt rozpoczął taki już systematyczny <laughs> proces obniżania mnożników, więc oni tak po zero przecinek zero pięć obcinali sobie prawie że co tydzień. Także ten całkiem niezłe mnożniki, które dali przy zmianie systemu, teraz zaczęły systematycznie spadać. W Stuarcie z kolei trudno było coś konkretnego powiedzieć o mnożnikach, bo przez ładnych parę tygodni nie działała strona z informacjami o nich. Natomiast to, co można powiedzieć, to to, że w pewnych miastach zaczęto wycofywać się z idei off-slotu. Czy był off-slot? No dokładnie tym samym, co mamy na Wolcie, na Uberze, na Bolcie, czyli możliwości jeżdżenia wtedy, kiedy chcemy i brania tych zamówień, które chcemy. Tak na Stuarcie można było robić, a równocześnie była tak zwana praca na slocie, czyli godzinówka, e, znaczy branie bloków godzinowych, bo e, kwota godzinówki jakby już, już dawno zaczęła znikać i była tylko w niektórych miastach albo w niektórych punktach wręcz. W maju off-slot zniknął z Krakowa, wydaje mi się, że z Katowic słyszałem, że jeszcze wcześniej. No i jak za chwilę się dowiecie, w czerwcu zniknął w Warszawie. No więc czerwiec wypada zacząć właśnie od usunięcia slota, pracy na off-slocie w Warszawie.
Dla mnie to już jakby samo z siebie było w zasadzie jednoznaczne z moją rezygnacją ze współpracy ze Stuartem. I tak byłem niezadowolony z tej aplikacji masakrycznie. Naprawdę e, fatalny support, bo żeby czegokolwiek się dowiedzieć, trzeba naprawdę długo czekać. Nie jest tak źle może jak w Uberze, ale, ale no, no słabo. No, <laughs> momentami nawet zmiana pojazdu wymagała czekania e, ponad godziny. A co ciekawe, tam jeszcze śmieszne było takie, że żeby zmienić pojazd w Stuarcie, to trzeba było wysyłać komplet dokumentów na samochód. Wiecie, jak na przykład, nie wiem, chciałem pojeździć rano e, samochodem, potem rowerem, potem samochodem, to na, musiałem wysyłać wszystkie dokumenty, prawo jazdy, dowód rejestracyjny, zdjęcia samochodu e, i to za każdym razem wysyłać je e, na nowo. <laughs> Takich kwiatków na Stuarcie jest dużo więcej. Sama aplikacja jest fatalna. No, nie będę się teraz na tym rozwodził. Dlaczego jednak ja zrezygnowałem? No dlatego, że mi nie zależy na blokach godzinowych. Chcę mieć tą swobodę, tak jak wielu zapewne z Was wybraliśmy tą pracę po to, żeby właśnie sobie jeździć wtedy, kiedy nam się podoba, tak? Kiedy pogoda na, za oknem nam się podoba, kiedy mamy na to czas, nie chcemy być ograniczeni jakimiś blokami. A bloki na Stuarcie mają dodatkowy jakby haczyk, bo trzeba powiedzieć tak, Stuart płaci dosyć dobrze. Naprawdę stawki za poszczególne kursy wypadają całkiem nieźle. To możecie zobaczyć w B W O z, e, które robiłem aż właśnie do czerwca, kiedy zrezygnowałem z nich. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że w Stuarcie, jeżeli jesteś na, na bloku godzinowym, to masz przypisany punkt, do którego musisz wracać, więc nikt ci nie płaci za ten czas stracony na, powr- na, na powrót. Natomiast to, co jest istotne, to to, że możesz stracić wszystkie mnożniki i zostać z naprawdę śmieszną podstawą, jeżeli nie spełnisz pewnych kryteriów. A te kryteria to na przykład to, że musisz być sto procent czasu online. Nie możesz mieć również innych wpadek, ale musisz być sto procent czasu online. No to wziąłem jeden taki blok, żeby sprawdzić. Wziąłem sobie galerię Młociny. Powinno być tam powiedzmy w miarę spokojnie i, i na luzie powinienem sobie tam pojeździć. No i pojeździłem sobie tak, że po piętnastu minutach wywaliła mnie aplikacja chyba z sześć razy. Pokazywała, że jestem wywalony nawet wtedy, kiedy byłem online. Rozumiecie? Aplikacja pokazuje mi, że jestem online, ale jednocześnie w logach pokazuje, że nie byłem online. A <laughs> każde wylogowanie zabiera ci mnożniki. No i tak to właśnie fajnie było w tym Stuarcie, więc to była moja ostatnia chwila spędzona na tej aplikacji. Dopóki nie przywrócą off-slota, na pewno Nie, nie będę wracał. Nie mam pojęcia, czemu się na to zdecydowali, bo to jest, szczerze mówiąc, dosyć mało logiczne. Wolt, Wolt postanowił, że latem kurierzy na rowerze mogą zarabiać jeszcze mniej. No i właśnie drastycznie pogorszył warunki dla kurierów rowerowych. Tam było strata złotówki, z, którą jakby rowery miały w ramach rekompensaty za te niskie stawki dopłaty do bazy i jeszcze obniżony, obniżona kilometrówka. Pamiętajmy, że Wolt nie ma mnożników, czyli cały kurs wygląda tak, że dostajesz cztery lub pięć złotych podstawy, wyglądał wtedy cztery lub pięć złotych podstawy, natomiast kilometrówki było złoty dziewięćdziesiąt. Oczywiście pamiętamy, że Wolt dopłaca do yy, dojazdów do restauracji, z tym, że na rowery dojazdy do restauracji zazwyczaj są bardzo króciutkie. Także stawki na rower były już yy, tragiczne. Obniżono nieco również yy, stawkę skuterowcom, a zaskakująco podniesiono kurierom samochodowym. No pewnie dlatego, żeby nie było gadania, że, że, że stawki są obniżane. No jak to przecież samochodowi dostali aż dwadzieścia czy tam trzydzieści groszy więcej. Problem w tym, że na samochód latem dostać coś na Wolcie to naprawdę był, był duży wyczyn. No bo wiadomo, jeżeli aplikacja e, rozróżnia typ samochodu i płaci wie, typ, typ pojazdu i płaci więcej e, jednemu typowi, no to jakby nie <laughs> opłaca im się dawać im kursów, prawda? No jest to raczej oczywiste. Więc jeżeli był jakiś super trudny kurs, nie wiem, ciężki czy coś tam, no to pewnie ten samochód mógł dostać. Natomiast pozostałe trafiały do rowerów i skuterów. A tak naprawdę trafiały tylko do skuterów. No, powiedzmy w większości. Pewnego dnia spotkałem kolegę e, kuriera Wolta e, z Pakistanu, zdaje się. Zamieniliśmy parę słów o tym, na czym jeździmy i tak dalej. E, I on właśnie mówi, że a, a na Wolcie nie jeździsz? Ja mówię, no jeżdżę na Wolcie tam, ale bardzo mało zamówień mam. Dzisiaj chyba miałem tam, to był mocno wieczór już. E, miałem chyba trzy czy cztery, więc tak raczej nie za dużo. A on mówi, o kurczę, widzisz, a ja mam kurs za kursem, jeżdżę po prostu non-stop. No i tak to właśnie wyglądało. Wolt postawił na skutery, mimo że może twierdzić inaczej, ale to każdy... Właśnie <laughs> najśmieszniejsze jest to, że ludzie z tych aplikacji e, ogłaszają nam pewne rzeczy, tłumaczą nam pewne rzeczy, ale nie, jakby nie biorąc pod uwagę, że my mamy swoje oczy, szczególnie ci, którzy pracują w tej branży parę lat. No i pewne, pewnych rzeczy nie da się nie zobaczyć. Nie da się nie zobaczyć tego, że koledzy na skuterze jeżdżą non-stop, zasuwają z zamówieniami, a my na rowerze czy na, w samochodzie tych zamówień nie dostajemy. Tego się nie da nie zobaczyć, to się po prostu widzi.
Pod koniec czerwca pojawił się manifest O P Z Z Konfederacja Pracy, w którym ogłosili oni żądanie poprawy warunków zatrudnienia na aplikacjach takich jak Uber, Glovo, Wolt. No, bardzo chwalebne. Tylko jedna rzecz była dosyć zastanawiająca. Pod, na dole pod tym manifestem był mail do kontaktu. Mail do kontaktu, no nie przytoczę go dokładnie, ale brzmiał mniej więcej pyszne małpa O P Z Z. Hmm. Bardzo interesujące. Kurierzy pyszne, którzy jeszcze pół roku temu strajkowali przeciwko swojej firmie, teraz domagają się, żeby poprawić warunki nie w ich firmie, tylko konkurencji. No, oczywiście <laughs> można się domyślić, że był to właśnie efekt e, tamtych strajków, powstania związku zawodowego. Zapewne wyglądało to coś w stylu: okej, e, my wam uznamy te związki, będziemy z wami współpracować, rozmawiać i e, no i super, tylko musicie nam najpierw pomóc. No a po, po, pomoc polegała właśnie na tym, żeby takim manifestem wpisać się w walkę Pysznego, którą prowadzi lobbystycznie, medialnie już od kilku miesięcy, kilkunastu miesięcy, to widać po prostu we wszelkich różnych artykułach, z konkurencją, która ich zdaniem jakby zatrudnia nieuczciwie. No, mamy już dwadzieścia pięć minut filmu, myślę więc, że czas najwyższy zakończyć tę pierwszą część kalendarium. Sam widzę po sobie, że no, jak film jest dłuższy niż dwadzieścia parę minut, to mi się już dalej nie chce oglądać, także za kilka dni druga część z końcówką roku.